Spotykamy się na drugiej edycji wydarzenia w Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym, które nazwaliśmy Bunkrowe Rozmowy. Miesiąc temu mieliśmy pierwsze spotkanie, dzisiaj gość szczególny, redaktor Adam Sikorski, osoba, której przedstawiać nie muszę. I tu mam zawsze taki problem, bo przedstawiać redaktora Sikorskiego tutaj, w takim miejscu, gdzie przyjeżdżają miłośnicy historii, gdzie przyjeżdżają ludzie, którzy znają temat, to jest jak dla mnie mniej więcej tak, jakby na spotkaniu ludzi, którzy interesują się lekką atletyką, przedstawiać Irenę Szewińską. Więc myślę, że wystarczy po prostu redaktor Adam Sikorski i wszyscy wiedzą, o co chodzi. Spotkania będą się odbywały do września. W przyszłym roku w sezonie wrócimy do tych spotkań. Przyjeżdżajcie, słuchajcie, no na takich gości naprawdę warto wpaść. Zapraszam.
Nie zamierzamy powtarzać prawd oczywistych, iż Międzyrzecki Rejon Umocniony to największy na świecie system fortyfikacji, iż to szok dla każdego, kto po raz pierwszy zetknie się z tym mrocznym podziemnym światem i że to także nieustająca refleksja nad militarnym szaleństwem całych narodów. Nas bardziej interesuje, jak w takiej naturalnej scenerii historycznej tworzą się silne grupy pasjonatów, poszukiwaczy, rekonstruktorów. Spotkanie z nimi było dla nas niezwykle budujące.
Redaktor Adam Sikorski, dzień dobry, witamy. Słuchajcie, aż z Lublina. Adam przyjechał wspólnie z Robertem Kwieciem, którego pewnie kojarzycie z programu też. Robert będzie dzisiaj z georadarami latał tutaj po nocy. Jeżeli ktoś ma ochotę <laughs> pomóc, to może. Słuchajcie, drodzy Państwo, założyliśmy sobie, że te spotkania nasze będą dotyczyły MRU, no ale to jest spotkanie wyjątkowe. Okazuje się, że Adam jest pierwszy raz tutaj w ogóle.
Tak. Zaraz się wyspowiadam z tego.
No właśnie nie wiem dlaczego. Nie zrobiłeś tu nigdy programu. Słuchajcie, drodzy Państwo, zaczniemy od początku. Ja kiedy pracowałem 30 lat temu w Polskim Radiu, Adam programu jeszcze nie miał. Wiedziałem, kto to jest Adam Sikorski, ponieważ na moje dwie pierwsze ulubione płyty Budki Suflera, słowa do fantastycznych piosenek, których cytował nie będę, napisał właśnie Adam Sikorski. Od wtedy wiedziałem, kto to jest. W roku 2004 pojawił się program Było nie minęło. Myślę, że większość z Państwa pewnie od tamtego czasu ten program śledzi. A propos programu będzie też dobra informacja. Powiemy potem, prawda?
No to na razie off jest, to jest.
Ale możemy. Słuchajcie, zacznijmy od początku. Zacznijmy od Skąd się wziął w ogóle pomysł zajęcia się historią? No, robiłeś inne rzeczy, byłeś poetą, kierowcą rajdowym.
Opowiem ci. To była lekcja religii.
Czemuż tak?
Miałem wtedy, ja wiem ile, może 12 lat. Ksiądz katecheta widział, że się nudzi, więc położył przede mną taką grubą skorupę, z jednej strony czarna, z drugiej strony brązowa i mówi, ty łazisz po polach, pewnie wiesz, gdzie takie są. Oczywiście wiedziałem, bo odkąd zacząłem chodzić, to biegałem po takich bruzdach przez deszcz wyoranych w piachu i zbierałem te czubki pocisków, kulki szrapnelowe, które nad Sanem, gdzie się urodziłem, było co niemiara. Wiedziałem doskonale, gdzie co w moim terenie leży. I za 2 dni na religię przyniosłem mu kompletną urnę, łącznie z przystawkami. Ksiądz oniemiał, mówi, Jezu, ja muszę powiadomić konserwatora, ja muszę coś z tym zrobić. Ale i on uchylił przede mną taką potrzebę rozglądania się w swoim własnym terenie. Ja nie wierzę w historię syntetyczną, ogólną, takie wiekopomne dzieła wielotomowe, które opisują wszystko na świecie. Otóż historia działa się zawsze w konkretnym terenie, zawsze dotyczyła bardzo konkretnych ludzi, nawet jak to obcy przychodzili z zewnątrz i czynili im tą historię. Dlatego też jestem wielkim fanem mikrohistorii, tej, która dotyczy mojej najbliższej okolicy. Tak od dziecka właściwie rozpytywałem starszych ludzi, nadstawiałem ucha, kiedy ojciec coś tam przy stole po wódce opowiadał, ale kiedy ja podnosiłem głowę, natychmiast milknął. No to starsze pokolenie chroniło nas przed historią. Ta historia mogła być zabójcza dla nas, tym bardziej, że ojciec był w takiej organizacji, która nazywała się NOW, to jest skrót Narodowa Organizacja Wojskowa. To za komuny było praktycznie wyrok przynajmniej ostracyzmu społecznego, jeżeli nie więzienie. Stąd też przed historią byłem chroniony, natomiast cudowne były lekcje historii mojej babci. Moja babcia siadała tak koło mnie i mówiła tak: wnuniu, co ty o tym wiesz? Jak mieliśmy Triest i Riekę, to brałam salonkę, kota i służącą i jechałam do Triestu. I toczyła się opowieść o Austrii, o dobrym cesarzu Franciszku Józefie, o Wielkiej Wojnie, o kaisermanewrach niesamowitych, kiedy przyjeżdżali ludzie w tych lśniących czakach z pióropuszami, kiedy przyjeżdżał arcyksiążę. To były niesamowite doświadczenia. Nauczyłem się słuchać starych ludzi. To szanuję dokumenty, szanuję archiwa, szanuję te wszystkie, że tak powiem, elementy warsztatu historycznego, ale dla mnie moim podstawowym partnerem jest ten dziadzio, który tam u mnie na wschodzie jesienią ma gumofilcek, ma kufajkę, czasem czapkę, uszankę, ale jego opowieść jest niesamowita. A poza tym to ci ludzie nie kłamią, ci ludzie nie wymyślają. Dzisiaj, kiedy bierze się do ręki, zwłaszcza późne pamiętniki, to są goście, którzy piszą, korzystając ze źródeł, korzystając z opracowań, budują, byli zwykłymi żołnierzami, ale budują opowieść o decyzjach w sztabie dywizji, w sztabie pułku. To są bezwartościowe rzeczy. Natomiast to, co zapamiętali ci właśnie starzy ludzie, to jest dla nas fundamentalna rzecz.
Wierzę jeszcze poza tym, że mam w tym względzie szczęście. Otóż wyjeżdżamy z Robertem w teren, mamy znaleźć miejsce, gdzie spadł samolot. Wiemy, że jest tylko jeden człowiek, który może to pamiętać i ten człowiek stoi przy drodze. Tam w niebie jest taki komitet patronacki, który mówi tak, my wam pomożemy. Ten komitet działa w ten sposób, że jak jedziemy robić polski temat, a pada straszliwie, wieje, to niebo się nagle rozsnuwa w tym miejscu, jest 5 godzin błękitu, tyle ile potrzebujemy na pomiary, a potem wszystko wraca na swoje miejsce. Ogromnie, ogromnie wierzę właśnie w taką jakąś sekretną siłę wspierającą i my ją nieustannie czujemy. To być może jest poszukiwawcze szczęście, być może to jest pochodna uporu, ale generalnie coś dobrego tam nad nami siedzi, coś dba o te nasze efekty. Natomiast tutaj chciałem wam opowiedzieć o czymś innym. Otóż po pierwsze gratuluję wam tego obiektu. Niezależnie jak emocjonalnie wroga mi jest ta historia, kiedy widzę te hełmy, kiedy widzę, to jest wszystko coś, co mnie delikatnie cofa. My na wschodzie mamy taki negatywny stosunek do dwóch języków obcych, do rosyjskiego i niemieckiego. Albo jedni przychodzili, albo drudzy. Epoki dzieliło się na pierwszego Sowieta, drugiego Sowieta, mówiło się za Niemca. To już się plątało starszym ludziom tak okropnie, że każda opowieść wymagała takiej bardzo skrupulatnej weryfikacji. Tam po prostu chałupa, która stała na skraju wsi, była regularnie rabowana, palona, palona, rabowana i tak na zmianę co epokę. Stąd też mówię, mam spory dystans do takich elementów, tak jakie tutaj stanowią dominantę. Natomiast wielki szacunek za uratowanie czegoś, co jest elementem wielkiej historii. I to na pewno koledzy, którzy biegacie, zbieracie, wyciągacie z ziemi, naprawdę warto. Jak mówię, emocjonalnie jestem z dala, bo jestem człowiekiem leśno-bagiennym, beton mnie peszy.
Spora część obecnych na tej sali to potomkowie ludzi wyrwanych z polskich kresów wschodnich, rzuconych setki kilometrów na zachód, których wysadzono na jakiejś stacyjce z niemiecką nazwą z poleceniem radźcie sobie sami. I o dziwo poradzili sobie znakomicie. Przede wszystkim wychowali następne pokolenie wrażliwych patriotów, świetnie rozumiejących zawiłości historii i wrażliwych na nią.
Natomiast oglądając tutaj te umocnienia, natychmiast wróciła do mnie sprawa tych naszych umocnień na wschodzie, tak zwanej linii Sosnkowskiego. Wybudowaliśmy w końcówce lat 30. ogromne linie umocnień. Ich się nie udało ukończyć, bo one miały być dojrzałe w 40 roku dopiero, no ale w projektach było 660 różnego typu schronów. Do tego były elementy inżynierskie, jazy, które pozwalały, tak jak tutaj pokazywałeś mi, dawały możliwość zatopienia ogromnego, ogromnego terenu. I to zostało zrobione w iście rekordowym tempie. Mówiłeś mi o tych rekordach niemieckich, ale tam na wschodzie też były rekordy polskie. Natomiast To, co się zdarzyło później, to było coś niepojętego zupełnie dla normalnego człowieka. Obsadzono te umocnienia Korpusem Ochrony Pogranicza. Konkretnie będę mówił o odcinku Tynne. To jest odcinek, który był obsadzany przez Korpus Ochrony Pogranicza, batalion Sarny. To jest taka historia, która musi budzić przerażenie. Otóż ci ludzie przygotowali się do obrony ze wschodu, ale pod koniec sierpnia padło hasło: wyjeżdżamy na zachód. Upakowali ich już po wybuchu wojny do pociągów na stacji Niemowicze, to jest tam koło Sarn, i czekali. Czekali, a nagle okazało się, że mamy i drugiego agresora. A wcześniej te schrony niemal zupełnie rozbrojono. Zabrano łączność, wszystkie telefony, zdemontowano tak zwane przydłużki, które pozwalają strzelać CKM-om, chroniąc załogę przed ewentualnym ostrzałem z zewnątrz. Zdemontowano część osłon pancernych i w pewnym momencie zamknięto te schrony na kłódkę, zostawiono tylko małą grupę osłonową, która miała tego pilnować. Kiedy okazało się, że mamy drugiego agresora, wtedy nastąpił ruch w drugą stronę. Jest taki wstrząsający raport dowódcy czwartej kompanii, kapitana Emila Markiewicza, który pisze tak. Na wojnę wyruszyłem, mając 700 ludzi. Dziś nie wiem, gdzie podziało się 400. Czy może być coś bardziej wstrząsającego? I on to pisze w 1951 roku. Do dzisiaj właściwie nikt nie ma pojęcia, co stało się z więcej niż połową ludzi z czwartej kompanii broniącej umocnień w Tynnem. To było naprawdę dla mnie wstrząsem ogromnym. I tak jak powiedziałem, jestem człowiekiem z dala od betonu, nie działają mi na wyobraźnię te dziwne konstrukcje. Tak tam pojechałem, żeby uzyskać odpowiedź na pytanie, co się stało z czwartą kompanią. I okazało się, że ta czwarta kompania wróciła z powrotem na te stanowiska już bez amunicji praktycznie, bo amunicja została w pociągach, bez granatów, bez środków wybuchowych. Właściwie wrócili tylko ludzie i tyle, co w chlebakach zdołali upchnąć. Zabrali trochę karabinów maszynowych, ale ponowne uruchomienie schronu to jest sprawa skomplikowana. Te schrony miały już szerokie szczeliny, w które może strzelec wyborowy bez problemu trafiać, nie było osłon, nie było tych przydłużek, które pozwalają bezpiecznie strzelać, nie było systemów oddymiania, a tam przy strzelaniu z karabinów maszynowych w takim schronie gromadzi się ogromna ilość gazów prochowych. Normalnie był tam system wentylatorów, który zdemontowano, były specjalne pochłaniacze, takie ogromne beczki z jakąś aktywną substancją chemiczną. W każdym razie wrócili tylko do czegoś, co było tylko skorupą. Ba, kiedy Zjawili się tam przy tych schronach, okazało się, że są zamknięte na kłódkę. Zwiad, który poszedł wcześniej, zameldował dowódcy kompanii, że tych schronów nie da się otworzyć, bo gdzieś przepadli ci, którzy mieli ich pilnować. To była jakaś niewielka drużyna, polska drużyna, która miała tego doglądać, ale sobie poszła hen do wsi. No to sprytny, sprytny kapitan Markiewicz zarządził po granacie na każdą kłódkę, otworzyli to. Otworzyli to, przygotowali je do obrony, ale tak, nie było łączności. Na przedpolu ciągle były mosty, które miały być wysadzone. Otóż system przewidywał, że w momencie zagrożenia zamyka się jazy, rozlewa się wodę i wysadza się wszystkie mostki prowadzące od wschodu w kierunku tych umocnień. Natomiast okazało się, że wysadzać nie mieli czym. Nie było trotylu, nie było nawet granatów, których można by użyć, a kiedy z sarn, z głównych koszar czwartej kompanii przysłano granaty, to bez zapalników. To pokazuje cały, cały ogrom chaosu. Tam są ludzie, którzy chcą walczyć, ale nie ma środków. To zupełny rozpad tego systemu zaopatrzenia. No w każdym razie przygotowali wstępnie jakąś tam obronę, ale Sowieci zastosowali straszliwe, straszliwe sposoby walki. Mianowicie w nocy, we mgle podeszli, niosąc to, co po budowie zostało, czyli rolki papy, chrust, podpalili dookoła wszystko. Nagle ci ludzie znaleźli się w płonących piekłach. Tak wytrzymali jeden dzień. Ja rozmawiałem z takim starszym panem, który był telefonistą w dowództwie kompanii. To dowództwo było oddalone o kilka kilometrów od właściwej linii schronów. Pan Adam Kotuła, którego regularnie spotykałem na takim targu zieleniaku i specjalnie tam chodziłem, kupowałem marchewkę, która mi kompletnie nie była potrzebna, ale w pewnym momencie usiadł ze mną i zrelacjonował mi właśnie rozmowy z tymi przerażonymi dowódcami tych schronów, którzy wiedzą, że to właściwie już koniec, a mimo wszystko trwają. Jest taka postać porucznika Bołbota, młody chłopak, skończył KUL tuż przed pójściem na wojnę, zaczął pracę w urzędzie skarbowym, ożenił się na miesiąc przed wybuchem wojny, a potem pchnięto go tam na front. I on powiada właśnie do tego telefonisty, będziemy się bronić do końca, jak pan wróci do Lublina, niech pan odnajdzie adres, podał mu adres jego żony, niech pan powie, że zawsze o niej myślałem. To są wstrząsające historie. Młody chłopak, początek życia. Drugi to jest sąsiad Roberta. Robert go nie znał, ale człowiek pochodzący z Bychawy, nauczyciel, porucznik Maciąg, który był człowiekiem duszą dla tamtego środowiska. Założył straż pożarną, organizował młodzież, był nauczycielem. Kiedy wybuchła wojna i dostał wezwanie do Korpusu Ochrony Pogranicza, do Baonu Sarny, był ciężko chory, miał 40 stopni gorączki, ale wsiadł do pociągu i nawet wbrew protestom rodziny pojechał na front. Tam Do końca praktycznie, można powiedzieć, wykonywał swoje obowiązki, a obowiązek miał wyjątkowo paskudny, był wysuniętym obserwatorem artyleryjskim. To jest taki gość, który przed liniami własnymi ma tylko ten kabel, który łączy go z dowództwem, ma telefon i ma meldować, co się dzieje na przedpolu. A meldować nie bardzo było co, ponieważ artyleria została zdemontowana, te 7 piątki zostały załadowane na wagony i z powrotem na linię obronną już nie wróciła. To były niesamowite postawy. Jest też historia trzeciego oficera, porucznika Maksima, który oszalał z przerażenia. To w pewnym momencie porzucił ten, bo miał schron Berducha wysunięty na drugą stronę, wschodnią stronę rzeki Słucz. Przestraszył się, wycofał się stamtąd. Wielka awantura z dowódcą kompanii, wyjmowanie broni. Oprzytomniał, wrócił jeszcze raz, potem drugi raz uciekł stamtąd. To widać, co się dzieje z człowiekiem w obliczu niebezpieczeństwa. I oni opowiadali to wszystko uczciwie. To nie jest ten taki westernowy, tu dobrze, tu dobro, tu zło, tu bohaterowie, tu dranie. Wszystko jest oczywiste. Nie, w tych opowieściach są ludzie. I wyobraźcie sobie, że trzeba by te trzy historie pomnożyć razy 400. Oni zniknęli. Dopiero miejscowi tubylcy, waham się jak ich nazwać, Ukraińcy, nie Ukraińcy, nie wiem, oni są przybyszami z dalekiej Rosji, ponieważ tamten teren był wysiedlany regularnie. Najpierw tamten teren wywłaszczyła polska armia, potem kiedy to było w pobliżu granicy, robili to Sowieci, robili to później Niemcy. Także ci ludzie, którzy tam mieszkali, opowiedzieli nam, że kiedy te schrony, niektóre zostały wysadzone i załogi zginęły, to część tych schronów poddała się. Poddała się i wtedy Rosjanie kazali pokazywać ręce. Jak białe, białe ręce, to odprowadzali na bok. Wszystkich oficerów zabili. Wszystkich oficerów zabili, natomiast około 300 ludzi popędzili na wschód i oni się rozpłynęli nie wiadomo gdzie. Miejscowi potem pokazywali nam różne miejsca, gdzie miała się odbywać egzekucja poszczególnych tych grup doprowadzanych polskich żołnierzy, ale nie udało nam się zbyt, zbyt wiele znaleźć. Oficerów niewątpliwie zastrzelono w jednym miejscu i próbowaliśmy robić poszukiwania. Mieliśmy fajnych sojuszników z Komendy Głównej Straży Granicznej, ale to wszystko było za mało. Tam potrzebna była ogromna siła państwa polskiego, ogromny autorytet państwa polskiego, a nie grupka pasjonatów takich jak Robert i inni koledzy, którzy odkładali wszystko, zabieraliśmy sprzęt i jechaliśmy tam grzebać. Mamy technologię, mamy chętnych, nie pytamy o żadne pieniądze, bo to nie są historie przekładalne na pieniądze, to są historie z kategorii obowiązków. I tak jak właśnie powiedział mi Adam Kotuła, ten telefonista, mówi, wiesz co, dzisiaj jeszcze my się upominamy o tamtych biedaków, ale za 10 lat, jak nas nie będzie, kto się upomni? No kto się upomni? To Mam takie wrażenie, że teraz przyszedł czas, kiedy trzeba się upomnieć. To po pierwsze upomnieć się o Wołyniaków, tych najdramatyczniej dotkniętych. Trzeba się upomnieć o żołnierzy Korpusu Ochrony Pogranicza, bo to nie jest tylko kwestia jednego miejsca tylnego i tej czwartej kompanii. Jest to kwestia poszczególnych strażnic, które były atakowane 17 września o świcie. Z reguły obsadę tych strażnic zabijano. Mieliśmy takiego przyjaciela, polskiego listonosza, który tam mieszkał niedaleko w Kowlu, Anatol Sulik, który mówi tak, jak ja wędrowałem z nim tam po tych okolicach, mówi, o tu leży polski oficer, bo go zabili, o tutaj też leży, bo zdjęli mu buty, bo miał ładne buty i taka opowieść tam toczy się nieustannie. No i wtedy zawsze stawiam pytanie, a gdzie jesteśmy my? Gdzie jesteśmy my, gdzie jest państwo polskie, które powinno się o tych swoich obywateli upomnieć? Ja wiem doskonale, że Korpus Ochrony Pogranicza był wyjątkowo przez Sowietów znienawidzony. On stał po tej lepszej stronie świata, oni żyli w tym bolszewickim kołchozie, a ci chłopcy w eleganckich oficerkach, w okrągłych czapkach, dobrze uzbrojeni, dobrze wykarmieni, byli z solą wokół. Tych żołnierzy i oficerów KOP mordowano bez mrugnięcia okiem, ponieważ oni uosobiali ten wrogi świat. Nie sposób się było również w czasach PRL-u upomnieć. No, jak powiedzieć oficjalnie wtedy, że trzeba by zrobić poszukiwania gdzieś w środku ówczesnej Ukrainy. No, nie da się tego podjąć. Potem wydawało się, że już czas nadszedł, ale czas był niezwykle krótki. To właściwie trudno nam było znaleźć rzetelnych sojuszników, trudno nam było znaleźć zrozumienie i tu, kiedy widzę ten cały fajny system pamięci, ten kompleks pamięci, właśnie tak mi w sercu znowu wracają te wizerunki tamtych potrzaskanych schronów, tamtych tablic, które zostały zerwane, a powieszone przez kombatantów Korpusu Ochrony Pogranicza. I ciągle wraca do mnie pytanie, czy zrobiliśmy wszystko, a nie zrobiliśmy wszystkiego. Dziękuję bardzo.
Możemy lżejszy kaliber trochę?
Tak, to ja zagadałem cię, bardzo cię przepraszam.
Tak? Okej. Nie, fajnie, fajnie, dobrze, dlatego nie przerwałem. Adam, wiele, wiele, wiele osób, myśmy kiedyś z Robertem już o tym gadali parę lat temu, wiele osób pytało mnie, kiedy miałem okazję robić tam jakieś programy i tak jak mówiłeś, to stacja po prostu wymaga pewnych rzeczy, tak? Jak to jest, powiedz, Adam Sikorski jedzie z ekipą w jakieś tam miejsce, trach jest samolot, tu trach jest sztandar, tu jest jakaś skrzynia. Ile takich sygnałów, jakie dostawaliście, ja wiem, że tego były setki albo i tysiące, ile wiesz, ile z tych sygnałów się sprawdzało, ile takich opowieści?
Wiesz co, my generalnie nie wyjeżdżamy w teren tylko po to, żeby wyjechać, to znaczy idziemy do lasu, bierzemy wykrywacz na plecy i idziemy do lasu, jak to mówili kiedyś chłopcy. Zawsze są to badania ukierunkowane. Nigdy nie omijamy etapów wstępnych, zbierania relacji, rozmawiania z ludźmi. To jest tak, że jesteśmy w jednym miejscu, realizujemy jeden program, ale przy okazji rozmawiamy. Mamy dla ludzi czas, bo zwykle jest tak, ekipa telewizyjna pada, brrr, brrr, Pojechali, bo godziny pędzą kierowcę. Nie, my mamy czas na rozmowy z ludźmi, ale zawsze w takich właśnie sytuacjach, momencie, przychodzi ktoś i mówi tak, a wie pan co, a mój dziadek mi opowiadał. I takich historii mój dziadek mi opowiadał jest mnóstwo. My je systematycznie sprawdzamy, a poza tym Robert, który jest porządniejszy ode mnie w kwestiach dokumentacji, ma takie ogromne archiwum. W czasach, kiedy ludzie pisali listy, przychodziło mnóstwo listów do redakcji, przychodziły potem maile od tego młodszego pokolenia, teraz przychodzą SMS-y, no w każdym razie ciągła jest ta informacja, a zajmijcie się tym, a zajmijcie się tamtym. I to jest tak, że właściwie kiedy zabieramy się za jakąś historię, to ma silną podbudowę, a tą taką, że tak powiem, lokalną, b dokumentalną. Zawsze to potem poddajemy weryfikacji, bo oczywiście w każdym jeziorku jest czołg, w każdym większym jeziorze jest samolot, ale to my mamy bardzo konkretny program. Chcieliśmy bardzo zdokumentować wszystkie miejsca upadku polskich samolotów bojowych, a one są w miarę opisane, wiadomo gdzie i co. I w sporej części nam się udało. Oczywiście nie wszędzie te ślady zostały, ale zawsze przywozimy opowieść. Nawet jeżeli nie znajdujemy nic, to zawsze nasz widz otrzymuje pewną sumę wiedzy, trochę tego historycznego krajobrazu, który się nie odmienił, historycznego czasu nie wrócimy. Także zawsze jest to wstępna duża weryfikacja.
A pamiętasz przez te 20 lat coś takiego szczególnego? No, tych programów była masa, tematów była masa, ale pamiętasz coś takiego, co utkwiło ci wyjątkowo w pamięci? Jakieś takie znalezisko, jakiś taki sygnał, ślad?
Tak, to jest takie nie moje znalezisko, ale wyobraźcie sobie Państwo, że w czasie bitwy pod Tomaszowem, to jest końcówka kampanii wrześniowej, chorąży Cebulski z 73. Pułku zakopuje sztandar. Zakopuje na takim pagórku nad szkołą zielonym razem ze swoim przyjacielem. Mówi, kopałem rękami, bo nie miałem, i tak płaczę cały czas, kiedy mówi mi do kamery, bo nie miałem jak, darliśmy tą ziemię z moim przyjacielem niedbałą, wyciągaliśmy te kamienie, położyliśmy ten sztandar na wierzchu Wisa i Fromera zasypaliśmy, a tam w dole już byli Niemcy. I poszli obydwaj do niewoli, tacy Ślązacy z Gliwic. I potem przyjeżdżał co roku po wojnie i szukał, ale nie było wykrywaczy. Krajobraz się zmienił, wioski zostały wypalone, lasy zostały wycięte i szukał, szukał przez całe lata. A kiedyś dwaj moi przyjaciele z muzeum w Biłgoraju znaleźli ten sztandar. Akuratnie w Wielki Piątek przed Wielkanocą znaleźli ten sztandar. Jak zadzwonili do chorążego Cybulskiego, to on oszalał ze szczęścia. Wskoczył natychmiast w pociąg, przyjechał. Jest taka scena. Sztandar jest po konserwacji w Muzeum Wojska Polskiego. Wjeżdża jeep, w jeepie poczet sztandarowy, sztandar znowu w pełnej urodzie, a chorąży stoi. Tak kiedy chłopcy podjechali, zameldował dyrektor muzeum, który też założył na tą okoliczność mundur. Zresztą był porucznikiem rezerwy.
Panie chorąży, muzeum melduje powrót sztandaru na pole bitwy. Staruszek wziął to do ręki i mówi, kochany, honor i ojczyzna. Te dwa słowa, honor i ojczyzna, jak ja mam mocne nerwy, tak płakałem. Jak mój montażysta ma jeszcze mocniejsze, bo ciągle montuje jakieś zbrodnie, szatkowanie, jakieś straszne rzeczy, też płakał. To są takie rzeczy, które są nieporównywalne z niczym, ale to zawsze musi być powiązane z ludzkim losem, bo dla mnie znalezisko karabinu, pistoletu, czegokolwiek nie ma warstwy emocjonalnej, natomiast powiązanie z tym ludzkim losem jest niesamowite. Jeszcze jedna historia, ja wiem, że masz kolejne pytanie, zawsze żurnaliści mają kolejne pytanie zapasowe. Jest taka historia. To w okolicach Sieradza rozbija się we wrześniu polski samolot. Pilota ekshumują, chowają na cmentarzu, ale my wracamy na to miejsce. I wyobraźcie sobie Państwo, że mimo tego, że przeszli tam poszukiwacze, znajdujemy ryngraf. Ryngraf, który ten pilot dostał z okazji promocji od swojej rodziny. Ta charakterystyczna rzecz. W moich stronach każdy chłopak, jak się rodził, dostawał ryngraf. To jest taka tarczka, na niej Matka Boża. No, czasem z drugiej strony jest napisane, co tam na tą nową drogę życia się życzy temu młodemu człowiekowi. U mnie cztery pokolenia ma takie ryngrafy, no więc tak to jest skonstruowane. I znaleźliśmy ryngraf tego pilota, pojechaliśmy do Poznania i oddaliśmy jego bratu. To, co się działo w tym domu, kiedy wzięli to do ręki, jest nie do opisania. I to jest właśnie, nie ma ważniejszych rzeczy niż takie powiązanie. Jeszcze jedna historia, przepraszam cię bardzo, wiem, że masz kolejne pytania. Pod Osuchami, ostatnie miejsce partyzanckiej bitwy. Masakra straszliwa, ginie oficjalnie 630 partyzantów. Część z nich przemienia się w chłopów, przemyka się przez te linie niemieckie jakoś szczęśliwie, ale wcześniej zakopują swoją broń. I znajdujemy tak, dwa mausery, dwa wisy i portmonetka. A w portmonetce jest taki medalik z napisem JO z tyłu i opaska biało-czerwona z numerem 501, to jest numer mobilizacyjny na akcję Burza Batalionu Rysia, JO. I szukamy. Szukamy ludzi o pseudonimie JO. I w Aleksandrowie, niedaleko mojego obecnego domu, znajdujemy Józefa Ostasza, który mówi, wykropkujcie to panowie, aleście mi zrobili frajdę. No, to tylko wtedy, kiedy coś dajemy innym, kiedy te poszukiwania mają sens, to musi być powiązane z ludzkim losem. I ja wierzę bardzo, że do następnych pokoleń, do mojego syna, do jego kolegów, jesteśmy w stanie przenieść pewne emocje. Nie wiem jak skutecznie, bo oni mają Warhammera i mają różne takie potwory, które tam się naparzają na tym ekranie, ale to nie jest tak do końca. Przyjechała taka na nasze poszukiwania lotnicze, taka zblazowana klasa z miejscowego liceum. Paski, zatrzaski, tam takie.
Śmieli się z takich dziwnych gości, którzy coś tam piszczą, wydobywają, ale jak wzięli do ręki wykrywacz na miejscu, gdzie rozbił się polski karać, to potem nie mogłem im tego odebrać. Wrócili do domu umorosani, ale arcyszczęśliwi. To znaczy historii trzeba uczyć rozsądnie. Historia może być przygodą, historia jest przygodą.
Przyjechaliśmy z zamiarem poznania największego dzieła fortyfikacyjnego na świecie, a wyjedziemy ze wspomnieniem fascynującego środowiska ludzi o niezwykłej wrażliwości historycznej, którzy w nowych realiach geograficznych zbudowali swój świat, nie gubiąc pamięci, skąd idą i komu należna pamięć.
Adam Sikorski dziękuję swoim patronom: Grzegorz Fryca, Adam Piasecki, Mateusz Wlazło, Maciej Saw, Jacek Kierwiak, Cezar Trochimowicz, Mateusz Wolak, Marcin Grelik, Szymon Szypulski, Piotr Pielach, Słowiańskie Stowarzyszenie Kolekcjonerów Broni Palnej i Strzelectwa Sportowego Wilk, Jerzy Dędzik, Kamil Kępny, Tomasz Rusin, Piotr Kowal, Jakub Antosiak, Adam Weber, Michał Gajewicz, Krzysztof Zaleski, Krzysztof Lech-Grabowski, Jan Kwiatkowski, Krzysztof Gortych, Safety System, Mirosław Guzik, Kamil Niemczyk, Daniel Strojk, Tomasz Rzeszot, Michał Bieniek, Marek Kuszkowski, Michał Góra, Noemi Sikorska, Piotr Lipiak, Damian Lipka, Hex Magazin Historyczne Granie, Patryk Nieścior, Kamil Sowiński, Daniel Odrzywolski, Adam Konas, Andrzej Zebrowski, Marek Barczak, Birbant Birbant.